Moda na N F T trwa w najlepsze, więc nic dziwnego, że zatacza ona coraz szersze kręgi. Pewną oczywistością był również fakt, że takowe rozwiązanie prędzej czy później zagości do gier wideo, w tym M M O, które jak nic innego można pod takie rzeczy zaadaptować. I to robi ArcheAge, chociaż lepiej powiedzieć ArcheWorld, bo tak nazywa się nowa gra, która ma wystartować w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Aktualnie z kolei trwa wstępna rejestracja. Tylko czy warto angażować się w ten projekt, jakie są jego ewentualne plusy oraz minusy? O tym pogadamy w dzisiejszym materiale, na który serdecznie Was zapraszam, podobnie jak do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby zyskiwać powiadomienia o najnowszych filmach. Lecimy! Na temat ogólnego żywota ArcheAge można by napisać niejedną książkę, na przykład taką jak zachwycić ludzi wizją na M M O, a tuż obok mógłby stać tomik zwany Jak przeorać pomysł na M M O. Serio, ArcheAge to wybitnie ciekawy koncept, który w czasie swojej premiery dosłownie mógł i z pewnością zachwycił mnóstwo osób. Zresztą sam miałem kilka epizodów z tym MMORPG-iem, wspominam go z dużą dozą sympatii jako rozległy świat wypełniony mnóstwem aktywności, także tych morskich, które szczególnie się podobały. Problemem pozostawał prawdopodobnie, a może i w stu procentach, model wydawniczy, przynajmniej na tyle, na ile znam sytuację z obserwacji portalu i newsów na przestrzeni lat. No były tam boty, było pay to win, była, a raczej jest, niesmaczna sytuacja związana z ArcheAge Unchained, które stało się wszystkim tym, czego swego czasu dystrybucja się wypierała rękami i nogami. No mówiąc w skrócie, blado jak na potencjał, który pierwotnie z gry wypływał. Naturalnie natomiast możecie pomyśleć, że ArcheWorld to w zasadzie ArcheAge dwa, o którym słyszeliśmy już kilkanaście miesięcy temu. Nowe szczegóły były, informacje o wydaniu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku także widniały tu i tam, chociaż finalnie grę przesunięto na termin w okolicach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tym samym to, o czym pogadamy dzisiaj, nie ma żadnego związku z ArcheAge dwa. Czym zatem jest albo będzie ArcheWorld? Z opisu wynika jasno, że jest to pierwsza gra M M O R P G z otwartym światem bazująca na blockchainie oraz technologii N F T. I teraz, no zależnie jak na to patrzycie, owszem, taki opis sugeruje, że będziemy mieli do czynienia z grą, która pozwoli realnie zarobić pieniądze za czas spędzony nad długotrwałą przygodą. Ale jest też druga, znacznie gorsza strona, mianowicie jest to projekt, który definitywnie będzie kierował się wysoką chęcią zarobku połączoną z wysokim zagęszczeniem osób chciwych. O tym aspekcie pogadamy jednak za chwilę. Teraz bowiem warto przejść do tego najważniejszego obrazu samej gry, bo jeżeli liczyliście na jakąkolwiek gigantyczną metamorfozę, to raczej można o tym zapomnieć, a przynajmniej wszystkie aktualne poszlaki na to wskazują. ArcheWorld będzie prawdopodobnie kolejną wersją ArcheAge'a dostępną na rynku, czyli grą bazującą zarówno na silniku, jak i mechanikach, które sięgają dwa tysiące szóstego roku, bo właśnie wtedy rozpoczął się proces produkcji, a finalnie doprowadził nas do testów i premiery na przełomie lat dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym. Mowa tutaj oczywiście o rynku dalekowschodnim, bo na nasze wydanie czekaliśmy bodajże do dwa tysiące czternastego roku. No jest to ogólnie tytuł stary, a zapowiedź w tak niekonwencjonalny sposób z premierą wyznaczoną na trzeci kwartał tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że rewolucji raczej nie będzie, w zasadzie na pewno nie będzie. Powinniśmy spodziewać się wilgotnej szmatki, z której partnerstwo w postaci X L Games, Kakao Games i Metabora postara się wycisnąć trochę pysznej gotówki, obiecując graczom perspektywę dużego zarobku. Nawet screeny, czy też modele wykorzystane pod rzekome tokeny, czy też obrazki N F T, jakkolwiek to nazwać, Wyglądają jak żywcem wyjęte ze starego ArcheAge'a, ale wracając, jak będzie działał cały handel i sposób zarabiania? Na tyle, na ile rozumiem opis, mamy do czynienia z in-game'owym kruszcem, walutą zwaną Archeum czy też Archeum. Ją z kolei można wymienić na coiny B S L T, które pozwolą działać w poważniejszym handlu albo N F T, albo kryptowalutą Bora. Jej cena aktualnie to jakieś trzy złote pięćdziesiąt groszy. Wracając jednak do Archeum, będzie to coś, co ma rzekomo służyć także w progresowaniu naszej postaci, więc poniekąd mamy przed sobą system bardzo podobny do Mir cztery, gdzie też ta podstawowa, ten podstawowy kruszec, e, ma dwojakie zastosowanie, z tym, że tutaj do całego łańcuszka dochodzi element modnego N F T. Strasznie zagmatwana sprawa w sumie, która już teraz na dodatek śmierdzi pay to win. Widać bowiem w opisie, że posiadacze na przykład rzadkich kart N F T, które kupicie poniekąd za gotówkę albo wyfarmicie, dają wam stuprocentową gwarancję na priorytet w zakupie ziemi. I to tylko pokazuje, że gra zrujnowana w dużej mierze właśnie przez mikropłatności znowu to zrobi, rzucając się bezpośrednio w wir rozwiązań kryptowalut. Powiedzmy jednak, że zechcecie po prostu pograć w ArcheWorld, dlatego że będzie to świeża gra, która przynajmniej na czas premiery i kilka tygodni po skusi im pewną populację. Musicie natomiast w tej sytuacji nastawić się na przeszkody w czerpaniu przyjemności. Przykład jest w zasadzie na wyciągnięcie ręki, który pokazuje, jak przykre jest w tym momencie życie gier opartych o krypto w systemie Play to Earn. Mianowicie chodzi o Mir cztery. Ta gra to wysypisko botów, które stoją godzinami, robiąc określone czynności w celu zarobku. Czy w ArcheWorld będzie inaczej? Śmiem wątpić. Z pewnością szybko znajdą się sposoby na to, aby manipulować rynkiem, zdobyć określone wpływy, rozwijać swój gamingowy biznes. Po prostu nie będzie tam, podobnie jak w Mir cztery, miejsca na takiego normalnego gracza, który od początku do końca chciałby zwyczajnie miło spędzić czas w kolejnym M M O R P G u. I teraz wypada zadać sobie bardzo proste pytanie. Czy my, gracze, faktycznie oczekujemy takiego rozwoju gier sieciowych? Oczywiście trudno po gigantach jak X L Games czy Kakao spodziewać się jakiegoś skamu. Po prostu na swój sposób niesmacznym jest odgrzewanie kotleta po raz któryś, no bo ArcheAge w tej formie to nic innego jak skok na modę z perspektywą zarobkową. Być może uznano, że skoro i tak wszystko jest zrujnowane, to trzeba spróbować rozwiązań ostatecznych. Być może również deweloperzy, obserwując popularność Mir cztery, uznali, że nieważne co mówią, ważne aby mówili. Niestety play to earn w przypadku gier, o ile na papierze może wydawać się fajne, o tyle w tym momencie bardzo szybko jest weryfikowane przez rzeczywistość. Pieniądze niestety na dany moment mnożą oszustów w trybie natychmiastowym. Granie przestaje mieć w takiej sytuacji wymiar relaksacyjny, czysto zabawowy lub też w przypadku M M O połączony z budowaniem przyjemnej interakcji w wirtualnym świecie. Po prostu biznes stworzony niegdyś w oparciu o rozrywkę stał się biznesem dla biznesu, a play to earn jest przynajmniej na dany moment najczarniejszym scenariuszem dla normalnego, zwykłego gracza. Dla handlarza, osoby wkręconej wyłącznie w zarobki, to pewnie spełnienie marzeń, ale czy ktoś wśród Was faktycznie jest tym zainteresowany?
Jestem ciekaw, bo mam wrażenie, że mówiąc o naszej społeczności, nikt się Play to Earn przesadnie nie zachwyci, tak samo jak nikt nie da się nabrać na ArcheAge w kolejnej odsłonie, kiedy potencjał samej gry został zmarnowany już naprawdę bardzo, ale to bardzo dawno temu. To wszystko ode mnie na dzisiaj, wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o ArcheWorld, jak podoba wam się ta koncepcja, czy pogralibyście w ogóle w tą grę, albo jakie macie przeciwwskazania, żeby coś takiego nie pojawiało się na rynku. Dajcie znać pod spodem, a my słyszymy się już niedługo. Na razie.